Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przetestujemy sobie jazdę testową bezobsługową, samoobsługową w Tesli. Właśnie przyjechałem do Łodzi po to, żeby spróbować tutaj, jak to wygląda i jak można samemu odbyć jazdę testową. Ale to nie wszystko, dlatego że w dzisiejszym materiale za chwilę dołączy do mnie mój szwagier, który powie, dlaczego nigdy nie kupiłby więcej Tesli Model trzy, bo on jeździ bazową Teslą Model trzy. E, więc e, przetestujemy to sobie, pogadamy z Bartkiem. A tymczasem ja szukam samochodu, bo e, przyjechałem właśnie do miejsca, w którym odbywają się samoobsługowe jazdy. W ogóle to jest coś takiego dla mnie niespotykanego, bo pierwszy raz to robię i byłem ciekaw, jak to działa. Generalnie wchodzicie sobie na stronę, jak chcecie odbyć taką jazdę testową. One są w różnych lokalizacjach. W Warszawie, w Łodzi, na pewno chyba w Toruniu, jeszcze w kilku miastach na stronie Tesli to widać i wystarczy się umówić, wybrać sobie model, którym chcemy. S-ki i X-a nie ma, są trójki i Y zazwyczaj. Ja chciałem Y, ale niestety nie było na tą godzinę Y, więc wziąłem trójkę. I tutaj tak to wygląda. Wjeżdżamy sobie do takiego centrum jakiegoś biznesowego i tutaj mamy parking plus jeden Tesla, ale tutaj jest jeszcze, widzę, że jedna Tesla stoi, bo na górze jest pusto, stoją wallboxy i można sobie tam podładować samochód, w sensie Tesla, ale widzę, że tutaj chyba jakaś, jakiś Y stoi, e, ale to jest W Z, to jest chyba, to nie jest testowy samochód, chociaż kto wie, może to jest testowy. W każdym razie, no, o, cabrio stoi bez dachu tutaj. Ja umówiłem się na tą jazdę, wybrałem sobie samochód i pokażę wam, jak to działa. W tym momencie w mojej aplikacji, o, jak, się zare-, jak nie macie Tesli żadnej, nie macie aplikacji Tesli, to umawiacie się, wpisujecie swojego maila, następnie dostajecie informację, że na tego maila e, musicie się zarejestrować, w sensie tym mailem musicie się zarejestrować i e, zalogować w aplikacji Tesli. Jak się e, zalogujecie w aplikacji Tesli, to macie już dostępny samochód. Ja w tym momencie mam w moich produktach jazdę testową już tutaj, po prostu sobie tutaj zmieniam między moimi samochodami i tutaj mam tą właśnie jazdę testową od piętnastej do szesnastej. Oczywiście jestem przed czasem, dwadzieścia dwie minuty jeszcze do jazdy testowej, a samochodu nigdzie nie ma. Możemy sobie kliknąć znajdź model, ale dopiero o piętnastej, gdy samochód przyjedzie. I to jest super, bo mamy tutaj dodatkowo fajny, fajny sposób jakby rejestracji tutaj, dlatego że nie ma tutaj takiego czegoś, że dzwonicie, piszecie z kimś na czacie. Tutaj to wszystko odbywa się automatycznie, czyli rejestrujecie się, samochód pojawia się w aplikacji, następnie w aplikacji Tesli musicie zrobić zdjęcie, czy zeskanować swoje prawo jazdy z obu stron, następnie zrobić zdjęcie swojej głowy, twarzy z też tak jakby z trzech stron, z trzech, z od boków i od przodu. I po tym następuje akceptacja. Jeżeli macie ważne prawko i <laughs> zrobicie sobie to zdjęcie, to z automatu dostajecie możliwość odbycia jazdy testowej. No i pojawia się to, co właśnie wam teraz pokazałem. I teoretycznie się tutaj teraz czeka i można sobie y, przyjechać i odebrać samochód. Ja tutaj samochodu nie widzę, także czekamy na Bartka, czekamy na samochód, a ja was zapraszam do oglądania.
Już myślałem, że samochód nie przyjedzie, ale dosłownie dwie czy trzy minuty po piętnastej e, przyjechała Tesla Model trzy i Tesla Model Y, dwie ekipy, e, zostawili trójkę i pojechali dalej Y, więc no, mój samochód wrócił. E, I to jest ciekawe, samochód jest bardzo brudny, no ale to nie ma się co dziwić, bo to jest jazda bezobsługowa, e, plus jest strasznie taka brzydka pogoda, w sensie jest brudno. E, no i teraz pokażę wam, jak to wygląda. Wejdę sobie w aplikację. E, jazda próbna Tesla Model trzy i teraz mamy y, opcję znajdź mój model trzy, znaczy znajdź model trzy. Klikam w znajdź model trzy, ona jest w ogóle otwarta, ona nie jest zamknięta. Lokalizuję pojazd, mogę sobie mrugnąć światłami, mogę sobie e, trąbnąć klaksonem. Aha, chyba już załapał, że jestem blisko samochodu. Nie, coś się zawiesiło. Mogę, zobaczcie, trąbnąć, ale głośno. I rozpocznij jazdę testową. Potwierdź, aby odblokować pojazd. Spowoduje to sparowanie twojego telefonu jako kluczyka odblokowanie pojazdu. Paruj. To jest w ogóle niesamowite. To jest przyszłość tego, jak powinny działać wszelakie systemy, bo, bo to, to wszystko się dzieje automatycznie i żaden człowiek nie jest odpowiedzialny za ten proces. I teraz klikam połącz, czyli tak standardowo jak w każdej Tesli połączy mi się samochód z telefonem, telefon z samochodem właściwie. Teraz jest otwieranie drzwi i mamy tutaj całą instrukcję, więc pociągamy sobie klamkę. Zobaczcie, auto jest uruchomione. Naciśnij z boku kciukiem, czyli mamy tutaj instrukcję. Można wejść sobie już do środka. Tutaj mamy instrukcję. Witaj na samodzielnej jeździe testowej Tesla. Przypominamy, że jazda trwa czterdzieści pięć minut. Po upływie czasu dostęp do samochodu w aplikacji będzie zablokowany. W razie jakichkolwiek pytań, problemów prosimy o kontakt. Życzymy elektryzującej jazdy próbnej. No ciekawe, co się wydarzy, jeżeli na przykład mi się ta jazda zablokuje, gdy jeszcze tutaj będę w samochodzie, w sensie w trakcie, nie wiem, w korku czy gdzieś. Auto tutaj się ładuje, no bo mamy tutaj wallbox. Ja sobie też swój samochód podłączyłem na czas jazdy do wallboxa. Samochód muszę zwrócić do szesnastej i mam opcję rozpocznij. I mam pełny dostęp teraz do aplikacji, mogę ze wszystkich funkcji sobie skorzystać i mogę skorzystać też z trybu Summon. To jest y, wersja z y, pełnym F S D, podejrzewam, dlatego ja odłączę teraz auto od ładowania i czekając jeszcze tutaj na szwagra, który za chwilę tu będzie, y, pokażę wam, jak działa tryb Summon. Wyjedziemy sobie po prostu stąd, yy, przywołam samochód, na przykład stanę sobie tam kawałek dalej, albo może nie, bo nie mogę wam pokazać mojego samochodu i sobie wybiorę punkt, do którego chcę, żeby samochód przyjechał. Może powiedzmy, że stanę sobie tutaj, w tym miejscu i teraz e, przyjedź do mnie. Klikam i zobaczcie, co się dzieje. Tutaj wyrysowała nam się trasa do, do celu, do mnie. Może stanę sobie trochę dalej. Na razie mm, tylko włączył awaryjne i słychać, że coś tam się dzieje, ale samochód nie jedzie. Nawet mam tutaj podgląd i widzę siebie na tej kamerze. To jest niesamowite. I co? Zmniejszenie prędkości z powodu złych warunków.
Dobra, przejdę dalej. Klikam jeszcze raz. Stojąc kawałek dalej. No chyba to nie zadziała. Jest już Bartek, dojechał swoją trójeczką Highland zwykłą. Odebrałem samochód, wszystko poszło bez problemu, więc fajnie naprawdę to działa i właśnie pokazałem tutaj naszym widzom, jak to jest wszystko zautomatyzowane, bo skanujesz prawko, sobie później skanujesz twarz i od razu dostajesz dostęp do samochodu i go sobie odbierasz.
Okej. Świetnie.
Więc naprawdę...
Aha, czyli coś bardzo podobnego przy, jak przy odbiorze nowego z salonu.
Tak, no dokładnie tak samo też można odebrać nowy, nowy samochód z salonu. Teraz yy, Bartek, chciałbym Cię yy, poprosić, żebyś powiedział, dlaczego nigdy więcej nie kupiłbyś Tesli Model trzy bazowej, bo to jest temat dzisiejszego odcinka zaraz po tym, yy, po tej jeździe testowej, samoobsługowej. Yy, jeździsz trójką bazową już rok, zgadza się?
Za dwieście metrów skręć w lewo w Aleja Marszałka Józefa Piłsudskiego.
No, cztery lata licząc poprzednią.
Ale tą nową.
Tak, no to tą, tą nową rok i dzisiaj stuknie pięćdziesiąt tysięcy przebiegu.
To dzisiaj do Szwajcarii wyjeżdżasz.
E, tak, dzisiaj wyjeżdżam do Szwajcarii, zostało mi sto pięćdziesiąt kilometrów rezerwy do pięćdziesiątki, więc zaraz tak naprawdę tutaj Łódź tylko opuszczę i, i po temacie. pięćdziesiąt minęło w dwanaście i pół miesiąca.
A trójką tą poprzednią, to jaką jeździłeś?
E, też e, standardem, standard range wtedy to się jeszcze nazywało, e, pięćdziesiąt, tak, plus, tak, tak, to już była plus, pięćdziesiąt pięć to była bateria L F P.
Standard Range Plus chyba jeszcze, nie? Tak. Mhm.
Tak, czyli, czyli rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy również z napędem na tył. E, no i wracając do twojego pytania, dlaczego bym nie kupił ponownie?
Bo Bartek, jeszcze raz, żeby to podsumować, przeszedł już dwie trójki.
Tak.
Przedliftową i poliftową.
Tak.
I dwie trójki tylnonapędowe z małą baterią. Dlaczego nie chcesz jej więcej?
E, nie kupiłbym jej więcej głównie z powodu takiego, iż jest po pierwsze e, brak napędu na cztery koła, co pokazaliśmy u Ciebie na, w rolce na socialach ostatnio, jakieś dwa trzy dni temu, cztery.
Dlaczego warto dwa razy się zastanowić przed zakupem tylnonapędowej Tesli Model trzy? Bo zobaczcie, co się dzieje zimą. No nie podjedzie. Nie podjedzie. Oczywiście kontrola trakcji jest włączona, żeby być uczciwym, ale spróbuj jeszcze raz, Bartek. Kontrola trakcji włączona?
Teraz wyłączona.
A włącz? No.
W trakcie włączę. Auto jedzie do tyłu.
Teraz jest... Okej. No nie, nie jedzie w ogóle do przodu. A teraz jak włączysz kontrolę, to nie ruszy też.
Na włączonej?
No.
Ale czasami niestety no zimą bywa problem. To teraz przy włączonej kontroli trakcji jest trochę lepiej, ale w dual motor no na pewno by tego nie było. I samochód bez problemu by ruszył, także no warto jednak zastanowić się dwa razy, czy warto zaoszczędzić na tym, żeby mieć napęd na tył, bo w takich warunkach jak teraz naprawdę może być ślisko.
Gdzie na lodzie były straszne trudności, mimo posiadania naprawdę, wydaje mi się, według mnie i osoby, która przetestowała naprawdę dużo różnych, według mnie najlepszych opon zimowych, jakie są dostępne na rynku w tym momencie.
Czyli to Micheliny masz, nie?
Tak, Michelin Pilot, e, Pilot Alpine pięć. Wcześniej jeździłem na dedykowanych e, oponach e, do Tesli, czyli e, Pirelli Soto zero trzy. E, ta wersja homologowana specjalnie dla Tesli. E, no i zdecydowanie z Michelin jestem dużo bardziej zadowolony, e, szczególnie na mokrej nawierzchni, tutaj jest największa różnica. E, no i nie dało rady. I dlaczego bym nie kupił ponownie? Dlatego, że po pierwsze nie ma napędu na cztery koła, czyli na dwie osie, e, a po drugie przyspieszenie oraz różnica w, cenowa w, pomiędzy wersją bazową a long range z napędem na tył, również napędem na tył, ale już z dużą baterią, jest na tyle mała, że no, uważam teraz, że, jest, że był, był to wtedy bezsensowny zakup. Ja wtedy miałem troszkę nóż na gardle i musiałem pilnie kupić samochód i tam był miesiąc czasu oczekiwania na, na long range'a z napędem na tył, dlatego też yy, go nie kupiłem, ale no zdecydowanie bym poszedł w to, a najbardziej oczywiście poszedłbym w long range'a standardowego, czyli e, z napędem na cztery koła, no bo wtedy dostajemy e, pełne bezpieczeństwo, jakie daje nam napęd na cztery koła, no oraz dużą baterię.
No a tutaj ja też y, miałem okazję podczas teraz świąt pojeździć trochę Bartka Teslą y, i właśnie w takich warunkach jak teraz mamy, czyli no takich można powiedzieć ekstremalnych, bo teraz jest minus jeden, jeszcze w ciągu dnia było minus pięć, yy, śnieg padał cały czas, no wiele razy mieliśmy sytuację, tak jak Bartek wspomniał, że zakopaliśmy się, prawie że się zakopaliśmy tym samochodem, bo wciskało się gaz do dechy i on tak powolutku jechał albo nawet mielił kołami. Więc y, ja, ja sam mam trójkę taką jak Bartek, tą przedliftową y, z napędem na tył. I to jest jedyna Tesla, jedyny elektryk, którym się, w sumie nie może nie jedyny elektryk, ale jedyna Tesla, którą niejednokrotnie się gdzieś zakopałem właśnie zimą. I jak się nie założy dobrej opony na tył, to naprawdę może być trudno. No ty masz dobre opony, więc ta przyczepność jest o wiele lepsza, ale i tak czasami gdzieś tam zarzuci na zakręcie, jak jest jakieś błoto śniegowe, więc myślę, że to jest duża wada. Do, do niedawna mówiłem, że ile w ciągu roku mamy taką sytuację, że jest tak jak dzisiaj, czyli jest zima, jest ślisko, jest mokro, e, Aczkolwiek, no jak już trafiasz na taką sytuację, że nie możesz gdzieś podjechać, no to to jest takie frustrujące trochę.
No tak, zdecydowanie, zdecydowanie i e, no tutaj, jak, tak jak powiedziałeś, to jest jedyna chyba możliwość, bo poczekaj, nie, Y standardowy też ma napęd na tył, nie?
Tak, też ma, no.
Też ma napęd na tył, okej. No ale takie, takie sytuacje nawet na takich oponach jak ja mam i czy to nieważne, czy to były te Pirelki wcześniej, czy teraz te Michelin, to co powiedziałeś, że mm, z-, zrobisz delikatnego slajda na y, zakręcie, no to jest codziennością, nie?
Tak.
Jakby to jest, to jest no, no dla mnie to jest super, ja jaram, mnie to, mi się to podoba, w sensie daje mi to frajdy,
Dla niektórych to jest fajne, nie? <laughs> Można się pobawić, nie? Ale na przykład dając komuś do, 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 do prowadzenia ten samochód, nie wiem, mamie czy siostrze, no to już tak jest, no kurczę, no wolałbym, żeby napęd na cztery miały jednak, nie?
no to już jest, no, tak, tak, zdecydowanie, no. No to jest, no właśnie trzeba wtedy dobrać y, samochód pod siebie, nie? Bo ja na przykład na dzień dzisiejszy, mm, y, jakbym miał kupować znowu, no to bym się na, na pewno zastanawiał pomiędzy long range'em z napędem na tył, a long range'em standardowym, e, albo bądź perfo, tylko że perfo to już jest niestety dużo wyższa półka cenowa, znaczy dużo wyższa, no to już jest dla mnie te dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy przy zakupie robi różnicę.
Mhm. Mhm.
E, więc, więc e, jest to wyższa półka cenowa i zapewne najprawdopodobniej poszedłbym w long range'a z napędem na tył, z uwagi na to, że ja jeżdżę tym samochodem, e, nie ma takiej sytuacji, że nie wiem, tak jak ty na przykład masz żonę i, i żona często jeździ twoim autem i wtedy trzeba e, no, zwracać dużo bardziej uwagi na te, na te, na te kwestie, uwagę na te kwestie bezpieczeństwa. Mi to sprawia frajdę, a w long range'u z napędem na tył dostaję nie dość, że prawie chyba o sekundę szybsze przyspieszenie niż w moim standardzie, no to jeszcze ten mega magiczny zasięg, bo tam jest chyba siedemset pięćdziesiąt W L T P kilometrów, więc dla mnie, jak ja na przykład teraz właśnie się wybieram, e, właśnie w tym momencie przesiadam się z tego samochodu do swojego i wybieram się w trasę e, tysiąc, nie wiem, dwieście kilometrów do Szwajcarii.
No, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta kilometrów i to jeszcze pogoda jest taka nierozpieszczająca, więc nie dość, że mała bateria, e, to jeszcze dodatkowo napęd na tył, gdzie no przy takich prędkościach autostradowych w Niemczech, czy y, nawet bez limitu prędkości, no to jednak y, no może być problematyczne czasami.
Zużycie, zużycie ogromne będzie, no. Tak.
A jak zasięgowo wychodzi w takich warunkach pogodowych twoja trójka?
Wiesz co, tak...
Jak ściśniesz do, do Szwajcarii?
Ja jadę zawsze sto czterdzieści na godzinę z uwagi na to, że ja jadę zawsze na autopilocie.
Okej.
E, a że autopilot działa do stu czterdziestu na godzinę, no to, no to jakby jestem zmuszony, tak? I też mi to odpowiada i uważam, że te sto trzydzieści sto czterdzieści dla mojej trójki pod względem zużycia jest to najbardziej odpowiednia prędkość. E, dlatego ja też e, jadę tą, sto, tą sto czterdzieści praktycznie przez cały czas, bo tam w Niemczech są ograniczenia do stu trzydziestu, stu dwudziestu czasem, więc tam sobie zjadę z autopilota odyszkę czy coś. Ale z reguły po prostu pędzę sto czterdzieści. Jadę tej, załóżmy, że po niemieckiej autostradzie i stąd już mam trasy, nie wiem, dajmy na to tysiąc, tysiąc trzysta kilometrów, No to ja tak mogę śmiało powiedzieć, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent jadę na autopilocie cały czas, no więc jakby y, cały czas jadę w tych prędkościach sto trzydzieści sto czterdzieści. E, pomiędzy zimą a latem nie zauważam dużej różnicy, e, z uwagi na to, że mm, to jest tylko dłuższe ładowanie, ale nie ma czegoś takiego, że mam dłużej, więcej przerw, bo e, jako mam większe zużycie, e, no to jakby ona mi planuje i tak miejsc ładowania w tych samych miejscach, tylko po prostu dłuższe. Ale a latem też nie wykorzystuję baterii, nie wiem, że na pełnej może przejadę trzysta pięćdziesiąt przy takich stu trzydziestu, jak jest super pogoda, bo to jest realne, no to ona i tak nie wykorzystuje, bo ona mi zrobi za sto osiemdziesiąt przerwę, nie?
Mhm.
Więc jakby czy zimą, czy latem ona i tak jest w stanie zrobić te sto osiemdziesiąt, więc jakby to nie gra roli, po prostu to ładowanie nie trwa, e, nie wiem, osiem minut, tylko piętnaście minut, nie? Na przykład.
A jak sobie radzisz z baterią L F P, e, zimą? No teraz ona jest cały czas zmrożona i wyjeżdżasz w trasę. Dzisiaj miałeś taką sytuację, że wyjechałeś na trzydziestu procentach, e, i musiałeś się podładować, e, i zimna bateria.
Tak, dzisiaj miałem, no. Mhm. Tak, dzisiaj miałem taką sytuację, wyjeżdżałem właśnie spod domu e, na trzydziestu procentach i jechałem w trasę czterdziestu pięciu kilometrów, e, czy tam pięćdziesięciu pięciu. Em, no i do, pokazywało mi, że dojadę do celowego miejsca, autostradą oczywiście, że dojadę do celowego miejsca na dziesięciu procentach. E, no i, mm, po-, y, a jechałem prosto na ładowarkę szybką, dwustokilowatową, e, Greenwaya, więc, e, włączyłem od razu podgrzewanie baterii w momencie wyjechania z domu.
Mhm.
No i dojechałem po tych czterdziestu czy tam pięćdziesięciu kilometrach na tą ładowarkę, em, z, z baterią, e, w-, z dziesięcioma procentami energii w akumulatorze. E, no i osiągnąłem moc, e, sto czterdzieści siedem
A jaka moc była? A to ładnie się podgrzała, ale gdybyś nie, nie miał takiej trasy, tylko byś na, na przykład od razu pojechał na ładowarkę, no to byś miał pewnie z trzydzieści kilowatów, nie?
kilowatów. No jakbym pojechał od razu, to by było tam, wiesz, no trzydzieści to nie wiem, czy nawet osiągnęłoby, nie?
No, więc to, to też jest jakiś minus, ale właśnie jakby wiemy, że to jest minus, tylko pytanie, czy w twoim życiu codziennym w Szwajcarii, gdzie zimy też bywają srogie, czy przez te cztery lata jeżdżenia z baterią L F P, czy faktycznie to jest coś, co powoduje, że ten samochód jest upierdliwy w użytkowaniu?
Ale też... Mhm. Mhm. Nie, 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 e, powiem szczerze nie, bo...
I nie masz możliwości ładowania w domu, dodajmy. Że ładujesz się gdzieś poza domem, nie?
No tak, tak. No jakby, jakbym nie, jak, jakbym nie miał możliwości ładowania w domu, to może i tak, aczkolwiek powiem szczerze, że ten...
Czekaj, jakbyś nie miał, czyli masz czy nie masz możliwości ładowania w domu?
No mam.
Teraz.
Tak.
A przez ostatnie lata nie miałeś.
Nie miałem.
No właśnie, nie?
Tak, tak, no.
I właśnie o te lata pytam, czy to był dla ciebie problem, że wiesz, była zima, ty miałeś na przykład pięćdziesiąt procent, jedziesz w trasę, bateria zimna, nie ma możliwości ładowania w domu, więc musisz się gdzieś ładować albo poprzedniego dnia, albo, albo tego samego dnia przed trasą.
No,
Czy to w ogóle było dla ciebie problemem, czy nie? Czy to tak sobie planowałeś, że...
no nie, bo y, wystarczy tak naprawdę y, Pamiętać o tym, że jak wsiadasz do samochodu i będziesz gdzieś tam jechał na ładowarkę w cio-, w ciągu dnia, no to ustaw ją po prostu, żeby ona się grzała i jakby jesteś w stanie te moce tam w okolicach stu do stu pięćdziesięciu osiągać na tych ładowarkach w zimę, nie?
Mhm.
Więc jest to spoko, a ten system ogrzewania w Tesli działa naprawdę spoko i naprawdę szybko. Nawet ja na przykład mam, miałem takie sytuacje wielokrotnie, że jechałem na ładowarkę, miałem pięć kilometrów na ładowarkę, było minus dwa, minus trzy, czyli ba-, bateria była zmrożona turbo.
Mhm.
No i na te dziesięć minut włączyłem tylko to rozgrzewanie, nie? No to i tak ta moc gdzieś tam w okolice stu wybiła, nie? Tam dziewięćdziesięciu i tak dalej, więc to nie jest to tak tragiczne, ale wiadomo, że jakbym miał y, baterię na przykład y, z tej, y, z tej Tesli Long Range'a, no to tam miał pewnie sto pięćdziesiąt mocy, nie?
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek no, no, no nie jest to tak. Wydaje mi się, że, że oczywiście dużo lepsza i bardziej komfortowa sytuacja jest, jeżeli masz możliwość ładowania w domu, nie?
Czyli nie jest źle z jednej strony.
Ale nie jest źle, nie.
Czyli finalnie yy, dlaczego chce, nie chcesz, nie chcesz więcej tego samochodu?
Ja też, ja też, przepraszam Ci, nie mam doświadczenia z baterią taką, jak jest tutaj.
Mhm.
Czyli naprawdę o ile te moce by były wyższe przy tych, przy tych prędkościach, przy tych temperaturach, nie?
Tutaj mamy baterię N M C, czyli nikiel, mangan, kobalt, a w przypadku L F P mamy litowo-żelazo-fosforanową i te baterie są bardziej trwałe, jakby cykl życia tych baterii jest o wiele dłuższy, ale one mają też swoje wady w postaci tego, że, że pomimo tego, że, że mają długą żywotność, to nie mogą przyjmować dużych mocy, jak są zimne i się dłużej rozgrzewają i, i to jest po prostu takie bardziej upierdliwe w takim codziennym użytkowaniu, tak mówiąc wprost, opisując, żebyście rozumieli też, jaka jest różnica w tych bateriach.
Mhm. Tak.
Więc Bartek nie ma doświadczenia z taką jak ta, ja mam doświadczenie i z tą, i z tą i faktycznie to się szybciej ładuje, ale z drugiej strony tak jak zaplanujecie sobie podróż, tak jak ty dzisiaj miałeś, że nie ładujesz się od razu po wyjeździe z domu, nawet przy minus dziesięciu stopniach, tylko możesz pojechać na ładowarkę pięćdziesiąt kilometrów dalej, to, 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 to nie będzie bolało, to nie jest aż tak odczuwalne, bo ona przez te pięćdziesiąt kilometrów się na tyle podgrzeje, że będzie praktycznie od razu osiągnięta prawie mo-, maksymalna moc ładowania.
No to nie, to wtedy już nie. Tak, tak, zdecydowanie.
Więc to, to jest kwestia wszystko planowania, nie? Żeby...
Zdecydowanie. No, ja się jakby z przyzwyczajenia po prostu robię to z automatu, wklepuję w Navi e, jakąkolwiek ładowarkę, czy tą, czy na którą jadę, czy nawet nie na tą, na którą jadę, jeżeli jej w nawigacji nie ma, e, po prostu żeby mi się bateria grzała, nie? I, i to działa, nie?
Mhm.
A czemu, czemu finalnie bym jej nie kupił? No tak jak Ci powiedziałem, no, e, różnica w cenie jest zbyt mała e, w porównaniu do long range'a, e, a że tak powiem minusów i no minusów, tak? Czyli rzeczy, które to auto ma, a które moje nie ma, jest dużo, nie?
Mhm.
Nawet, nie wiem, nagłośnienie, Alcantara, bateria, moc, napęd na cztery koła, no tego jest dużo, nie?
Ale teraz celujesz w Y.
No.
Już jednak Y.
Znaczy następnym samochodem najprawdopodobniej Y, no.
Przed chwilą miałem też taką sytuację, dodam, że czekając na ciebie yy, spotkałem widzów, którzy właśnie przyjechali tymi samochodami i pod, podszedł do mnie właśnie pan, który yy, zapytał się, bo ty tyle jeździsz tymi samochodami, to który kupić?
O, super.
Ten mocniejszy czy ten słabszy? I też właśnie a propos do, doradzania komu jaki samochód kupić, to, to jest ciężko, bo to nie jesteś w stanie powiedzieć, że o najlepszy jest performance albo najlepszy jest long, long range, bo każdy będzie chciał coś innego.
Tak. No nie.
Ja mu powiedziałem, że to jest tak samo, jakby mnie pan zapytał, czy kupić dom, czy mieszkanie. Każdy ma inne potrzeby, każdy ma e, inne jakieś preferencje, dlatego e, tutaj to, co mówimy, to jest jakby opinia e, taka subiektywna Bartka i e, to jest jego doświadczenie, ale może dla wielu z was e, będzie zupełnie inaczej, nie?
Tak. No tak, możliwe, nie? To jest moje doświadczenie na podstawie, nie wiem, tych trzystu tysięcy kilometrów, jakie zrobiłem Teslą. E, i ja robię te kilometry, no umówmy się, mm, nie wiem, no tak jak sześćdziesiąt procent tych kilometrów jest na pewno na trasie Polska-Szwajcaria, czyli to są autostrady głównie całe Niemcy i trochę Polski, nie? Więc jakby ja się opieram na tym. E, no, no i tyle. No i generalnie też jestem osobą, która lubi e, moc, czyli lubi samochody szybkie e, i bardzo mi na przykład brakuje mm, tej mocy, którą nawet mimo wszystko, ja miałem pięć przecinek cztery sekundy do setki w Standard Range Plus, czyli tym poprzednim, a teraz mam sześć jeden, czyli umówmy się, to jest niecała sekunda różnicy, a dla mnie jest to bardzo odczuwalne, nie? Mi brakuje tej sekundy e, i na pewno bym nie chciał już wchodzić wyżej, powyżej sześciu sekund, tak jak teraz mam tą sześć jeden, no to to jest ni- niestety na niektórych sytuacjach.
No to już takie auto spalinowe lepsze ma y, taką, taką, takie przyspieszenie, nie?
No właśnie, no właśnie. A tutaj chodzi o to, znaczy chodzi o to, no jak te walory elektryka jednak to jest, mi się wydaje, wszystko w okolicach pięciu i poniżej, nie?
Mhm. A tak jak tu cztery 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 to chyba jest to, to jest, to jest super.
Tu jest cztery cztery, to jest super, nie?
Nie? Jeszcze można sobie dołożyć e, Acceleration Boost. Nie wiem, czy w tym też już, bo już jakby pogubiłem się w tym wszystkim, ale, ale no to jest fajne, że te cztery sekundy ja mam na co dzień i to jest takie idealne, że nie za szybkie, nie za wolne.
Pewnie tak.
Jak, może, jak trzeba, to można przyspieszyć, bo tu czasami jest tak, że jak się wyprzedza, e, no to, to, to tak jest bardziej stresujące niż zwykłym czteronapędowym, nie?
O, i jeszcze jed-, jedna rzecz, tak, zdecydowanie, jeszcze jedna rzecz. Em, dobrze mi powiedzieć o przyspieszeniach. E, miałem takie sytuacje już, że mm, była, nie wiem, mokra nawierzchnia delikatnie, czy tam zwilżona, że, że na przykład padało chwilę temu, nie?
Mhm.
No i ja wyskakiwałem na lewy pas, żeby wyprzedzić samochód, tak? Czyli kierunkowskaz lewy pas i w momencie depnięcia w pedało, w, w pedało, w pedał gazu, koła mi zamieliły, a w Tesli z napędem na tył jest tak, że ona odcina na takie, na takie pół sekundy masz odcięcie mocy z tyłu, a to robi bardzo dużą różnicę, jak już jesteś na lewym pasie.
Moc. Tak. Tak. Tak.
I e, miałem chyba nawet, Nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że miałem taką sytuację, że z uwagi na to, że to mi się, że to obcięło i z, w mojej głowie powstało takie zawahanie i ja się schowałem i zwróciłem na prawy pas.
Aha, i zrezygnowałeś.
Zrezygnowałem z wyprzedzania.
Dzisiaj miałem podobną sytuację, jak jechałem po drodze ośnieżonej i jechało auto. Ja wiedziałem, że zdążę bez problemu, twoją Teslą jadąc, i wcisnąłem gaz po prostu tak mocniej, nie do dychy, ale tak do połowy.
Mhm. I odcięło ci moc.
Odcięło moc, on zaczął tam mielić, kontrola trakcji zaczęła działać i on tak powolutku zaczął ruszać, że naprawdę no tamten samochód musiał zacząć już hamować, żeby mnie przepuścić, nie? I to są właśnie takie sytuacje, gdzie w, w Tesli czteronapędowej, właśnie teraz przejechałem kawałek czteronapędową, jest zupełnie inna różnica.
Przestraszyłeś się, no, no.
Dzisiaj zrobiłem kilkadziesiąt kilometrów twoją tylnonapędową i teraz tym long range'em i jest zupełnie inna różnica, nawet jak wchodzisz w zakręt.
Mhm.
Teraz jak tutaj jechaliśmy sobie po Łodzi i były ośnieżone y, drogi, czy pasy nawet z takim błotem śniegowym, to w twojej Tesli już odcina moc albo czuć takie delikatne ślizganie, a tutaj nie, on, on ciągnie i, i to jest ta zdecydowana, zdecydowanie duża różnica, więc jeżeli ktoś ma wybór, to ja zdecydowanie polecam napęd na cztery koła, bo to robi dużo, ale jeżeli ktoś nie potrzebuje i mieszka w mieście i mało jeździ, no to, to, to też, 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 też to jest dobry samochód.
Mhm. Tak. A tutaj, no, no właśnie. Bezpieczeństwo, nie? No tak, no. To trzeba, to trzeba do, do swoich potrzeb dobrać i też wiadomo, cena w-, często gęsto wchodzi w grę, tak jak w przypadku e, u mnie, no, w, w, kiedy w trakcie zakupu też wchodziła, więc no więc, no, tak jak powiedziałeś wcześniej, to jest pytanie, czy kupić dom, czy mieszkanie, no. Zależy od preferencji, czego potrzebujesz, czy jeździsz w trasy, czy nie jeździsz w trasy, czy jeździsz po mieście, e, czy lubisz szybką jazdę, czy jeździsz, e, niezależnie czy będziesz miał, nie wiem, e, kurczę, e, Mikrę, czy Teslę, to będziesz jeździł i tak takimi samymi prędkościami, jak na przykład moja mama. Moja mama wcześniej miała samochód, który ma dziewięćdziesiąt koni, teraz ma samochód, który ma trzysta koni i ona jakby jeździ tak samo.
No tak, w trybie chill, nie?
W sensie ona, tak, w trybie chill ona nie jeździła szybciej e, n-, n-, Mikrą, albo nie jeździ teraz szybciej Teslą, bo ma trzysta koni, niż jeździła Mikrą.
I tak dalej. Mhm. No tak, tak.
Jakby dla niej to jest kompletnie bez różnicy, ile ma auto koni, nie? Ona i tak jeździ powoli tak, nie?
No. No dobrze, bardzo dziękuję Ci za te zdanie. Mam nadzieję, że to będzie bardzo przydatne, no bo Bartek ma bardzo duże doświadczenie z Teslą tylnonapędową. I jeżeli Wam to pomogło, to tutaj mam dla Ciebie niespodziankę i yy, podamy w opisie kod polecający Bartka. Jeżeli byście chcieli kupić samochód i, i ta, te słowa Bartka gdzieś tam przyczyniły się do tego, żeby rozwiać Wam jakieś wątpliwości, to możecie skorzystać z kodu polecającego Bartka przy zakupie Tesli.
<laughs> Dziękuję.
I, no i przypominam Wam również, jeżeli potrzebujecie ubezpieczenia czy finansowania, to też możecie się odezwać do mnie, do InGreen trzysta sześćdziesiąt. W opisie filmu jest link. Właśnie też widz, którego spotkałem, pytał o finansowanie i ubezpieczenie, więc wszystko mu wytłumaczyłem i też się zdziwił, jak tanio wychodzi u nas ubezpieczenie na nową Teslę. Także tutaj możecie wejść sobie nawet na stronę ubezpiecz moją teslę kropka p l i sobie to przeliczyć, bo e, naprawdę no, nie dostaniecie taniej i możecie wejść i sobie to wszystko przeliczyć. Więc do tego Was zachęcam i mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Wszystko działa sprawnie, jesteśmy w samochodzie, za kilka minut go oddajemy.
I, i to wszystko po prostu działa, więc to jest kolejny, kolejna nowość, której nie spotkałem w żadnej innej marce, bo żadna inna marka nie ma takiej, takiego systemu jazdy autonomicznej, że ja w aplikacji dostaję dostęp do samochodu, to wszystko działa, bluetoothem się łączę i jadę samochodem i mam pełną funkcjonalność.
Tak.
Po prostu niesamowite. Także dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia, cześć.
Trzymajcie się, hej.